Lekcja techniki. Tworzywa sztuczne. Tworzywa sztuczne nie występują w przyrodzie. Zostały stworzone przez człowieka i zastąpiły wiele naturalnych materiałów takich jak drewno czy metal. Podstawowe surowce, z których uzyskuje się tworzywa sztuczne, to ropa naftowa, węgiel kamienny i kauczuk. Tworzywa sztuczne są odporne na działanie czynników atmosferycznych, a część z nich także na oddziaływanie substancji chemicznych. Chronią przed wymianą ciepła i nie przewodzą prądu. Wiele tworzyw sztucznych wyróżnia się twardością i odpornością na uszkodzenia. Tworzywa te są lekkie i tanie, mają szerokie zastosowanie np. w sporcie, medycynie i wielu innych dziedzinach. Pod wpływem słońca, ciepła i wilgoci tworzywa sztuczne mogą pękać lub tracić głębię koloru. Na powierzchni wyrobów z plastiku często osiada kurz. Wśród środków przeznaczonych do konserwacji tworzyw sztucznych są preparaty, które nie tylko usuwają kurz, ale też zapobiegają jego osiadaniu. Do obróbki tworzyw sztucznych najczęściej stosuje się te same narzędzia co do obróbki drewna i metalu. Przydatne mogą być nożyczki, miarka, wkrętarka, obcęgi, tarnik, piła, klej czy śrubokręt. Jeśli film Ci się podobał, zostaw nam łapkę w górę, kliknij dzwoneczek i zasubskrybuj nasz kanał. Dziękujemy za uwagę. Koniecznie zajrzyj do naszych pozostałych lekcji.